Witam Was serdecznie na kanale Mind Wellness. W dzisiejszym filmie opowiem trochę o technikach, a w zasadzie jednej technice na odmawianie, na mówienie nie. Ja sama przez większość życia miałam ogromny problem z tym, żeby komuś odmówić i żeby zaznaczyć swoją granicę. I tak naprawdę czytałam różne poradniki, oglądałam filmy na YouTubie, czytałam różne artykuły. Większość z nich mówiła o tym, żeby po prostu odmawiając zrobić to oczywiście grzecznie, kulturalnie, łagodnie, ale jednocześnie stanowczo i nie tłumaczyć się zbytnio. Owszem, te rady gdzieś tam trochę pomocne były, natomiast jakby nie pomagały mi w tym, aby w ogóle odmówić, aby to nie powiedzieć, aby po prostu nie zgodzić się na coś, na co nie mam ochoty. I takim krokiem milowym w tym, w jaki sposób udało mi się w zasadzie już jakiś czas o wiele łatwiej odmawiać, była książka Susan Forward Szantaż emocjonalny. Przy okazji tego nagrania bardzo Wam polecam tę książkę. Nagram jeszcze osobne wideo o niej. Jakby ta technika odmawiania to jest jedynie kropla milowa w tej książce. Książka też skupia się na innych tematach, ale ja zaczerpnęłam tak jakby podstawowy schemat komunikacji, podstawowy schemat, co się z nami dzieje, co się w ogóle dzieje, kiedy odmawiamy. Susan Forward w tej książce podpowiada, aby przede wszystkim, kiedy chcemy już odmówić komuś czegoś, nie mamy na coś ochoty, żeby kupić sobie czas. Bardzo trudno jest tak spontanicznie posłuchać swojego ciała i tego, na co się ma ochotę, i bardzo trudno od razu powiedzieć, wiesz, no niestety, przepraszam Cię, ale nie mam ochoty, wolę zostać w domu, nie pójdę z Tobą na obiad, wolę poczytać książkę, może następnym razem. To jest trudne, dlatego warto na początku drogi wyrobić sobie taki nawyk odwlekania odpowiedzi. Czyli warto, kiedy ktoś nas o coś prosi bądź pyta, warto odpowiedzieć coś w stylu, wiesz, muszę się nad tym zastanowić, dam Ci znać jutro, zadzwonię do Ciebie wieczorem, muszę to przemyśleć. Nawet kiedy taka podpowiedź, nawet kiedy chcemy, czasami mamy ochotę się na coś zgodzić, warto w ogóle wypracować sobie taki nawyk odwlekania tej odpowiedzi, bo jeżeli my automatycznie, kiedy chcemy, się zgadzamy, To też automatycznie, kiedy nawet nie chcemy czegoś zrobić, a jesteśmy o to proszeni i jesteśmy osobami, które mają problem z asertywnością, mają problem ze stawianiem granic, to najprawdopodobniej też się zgodzą i później po prostu będą sobie pluły w brodę. Dlatego warto wyrobić sobie nawyk odwlekania odpowiedzi i na początku, taka rada dla początkujących, w ogóle na nic na początku się nie zgadzać, choćby miało być to karykaturalne i przerysowane mówienie zawsze, wiesz, muszę się nad tym zastanowić, to może być to bardzo pomocne. To nam da jakby taki komfort i ma przede wszystkim dwie zalety. Takie odwlekanie odpowiedzi jest uczciwe, no bo nie zgadzamy się od razu, nie łudzimy kogoś, nie dajemy złudnych nadziei, że może tak, wiesz, raczej tak, ale nie. Nie, to nie ma być może tak, muszę się, tylko po prostu na razie nie wiem, muszę się nad tym zastanowić. I w tym czasie ten czas daje nam jakby dwa ważne czynniki, które mogą nam pomóc odmówić. Pierwszy czynnik to jest to, że przecież nie powiedzieliśmy nie, więc jeżeli mamy problem z mówieniem nie, to możemy w miarę zachować swój komfort i możemy nie czuć się z tym źle. Druga sprawa jest taka, że jednak się nie zgodziliśmy. W związku z tym ta druga osoba, ta osoba, która nas o to prosi, musi się liczyć z tym, że jeżeli co prawda jesteśmy osobą, która zazwyczaj się zgadza, zawsze się zgadza i no nie powiedzieliśmy co prawda nie, no to jednak powiedzieliśmy, że musimy się nad tym zastanowić, tak? Efekt tego zastanawiania może być dwojaki. Możemy się zgodzić, możemy się nie zgodzić, możemy jeszcze wymyślić inne rozwiązanie. I w trakcie tego czasu, który sobie kupiliśmy, warto dobrze zastanowić się nad tym, czy my w ogóle chcemy coś zrobić dla tej osoby, tak? To znaczy, bo to tak jest, że my nie wiemy, czy my chcemy, czasami mówimy, a ja nie wiem, może chcę, może nie chcę. Ale tak naprawdę, jeżeli oglądasz ten film i szukasz tego typu informacji w internecie, na YouTubie, jeżeli jesteś osobą, która ma problem z odmawianiem i czuje duży dyskomfort, to najprawdopodobniej nie chcesz czegoś zrobić, bo jeżeli my chcemy, to my się nie zastanawiamy, my po prostu tak, chcę coś zrobić, zgadzam się, super fajnie. Ale jeżeli zaczynamy myśleć, no może tak, ale No ale nie wiem, w zasadzie to jest sygnał, że chyba czegoś nie chcemy. I warto tego posłuchać. W ogóle warto posłuchać swojego ciała. Na YouTube jest mnóstwo ważnych, ciekawych filmików na temat tego, jak nasze ciało daje nam informacje, czy my coś chcemy, czy my czegoś nie chcemy, czy nasze granice są przekraczane. Bo jakby umysł to jedno, my możemy sobie różne rzeczy racjonalizować, ale to jest często przykrywane przykryciem dla tych prawdziwych emocji, dla tego naprawdę, co my chcemy. Czasami, kiedy my czegoś nie chcemy, my to wręcz czujemy, że tak jest nam niekomfortowo. I w trakcie tego czasu, pomijając fakt, żeby warto się posłuchać siebie, swojego ciała, czy my czegoś chcemy, czy nie, to to, co podpowiada Susan Forward, to jest przeanalizowanie prośby. Czyli, czy ta prośba jest korzystna dla nas, czy jakby wnosi coś pozytywnego dla nas, czy wnosi pozytywnego coś dla kogoś innego, czy jest może szkodliwa dla kogoś, bądź szkodliwa dla nas. To trzeba przeanalizować. Druga sprawa to jest to, czy ta prośba została powiedziana z szacunkiem, jakby czy to, że myśmy jakby nie zgodzili się natychmiastowo, czy to, że my po prostu powiedzieliśmy, że musimy się nad tym zastanowić, że potrzebujemy trochę czasu, czy to zostało uszanowane, to też jest ważne. W tym czasie łatwiej nam po prostu to przeanalizować. No i ten trzeci etap. Ja tak mówię skrótami trochę, później jeszcze tu rozwinę parę rzeczy. Trzeci etap to jest w końcu odmówienie. To znaczy, bo tak naprawdę no nic też nie jest czarne albo białe. Czasami może być tak, że my chcemy rzeczywiście i powiemy tak, czasami my powiemy nie, ale czasami są jakieś połowiczne rozwiązania. Na przykład ktoś nas chce z nami pójść na obiad w jakieś miejsce. My moglibyśmy pójść na ten obiad, no ale niekoniecznie w to miejsce, więc możemy powiedzieć, słuchaj, okej, pójdę z Tobą na obiad, ale nie tu, tylko tam, bo tu mi jest bliżej i tak dalej. Albo wiesz, wiemy na przykład, że ta osoba jest bardzo gadatliwa i takie spotkanie może się ciągnąć przez 5 godzin, bo będzie dużo opowiadać, dużo rzeczy i tak dalej, zamieszanie. Więc możemy powiedzieć, słuchaj, wiesz, pójdę z Tobą na obiad, ale tylko 2 godziny, tak? Po 2 godzinach ja się zmywam. To jest dobre rozwiązanie, ale też warto uważać, ponieważ osoby, które mają słabe granice i mają problem generalnie z odmawianiem, to tak naprawdę mogą się zapętlić, tak? Ta osoba powie, tak, tak, oczywiście, po 2 godzinach, jasne 2 godziny, ale później będzie dyskomfort, tak? Podczas tego spotkania miną te 2 godziny, my będziemy chcieli iść albo będziemy oczekiwać wręcz, że ta osoba będzie już na to przygotowana, a wcale tak może nie być i może być źle, więc na początek warto Jednak warto czasami odmówić, niech to będzie takie mocniejsze nie niż jakieś połowiczne rozwiązania, bo nam to będzie łatwiej. Kiedy my się uczymy odmawiać, no to też ważne, żeby wiedzieć, że od samego początku nie będziemy idealnie wiedzieć, co chcemy, czego nie chcemy, jak to zrobić. My się tego uczymy, więc jeżeli przez na przykład 30 albo 20 lat ktoś miał problem z odmawianiem, no to też nie jest tak, że po 2 dniach, po obejrzeniu jakiegoś filmiku od razu będzie mu o wiele łatwiej. No to jest proces. Warto też ćwiczyć odmawianie, czyli odmawiać osobom, z którymi się czujemy komfortowo, którymi jesteśmy pewni, że uszanują naszą odmowę. Czyli jeżeli przy kimś nie mamy problemu z odmawianiem, to żeby odmawiać. I tak można sobie tę trudność, że tak powiem, dozować, aż przejdziemy na wyższy level. No i kiedy trzeba odmówić? No to powiem Wam tak. Ja zawsze odczuwałam ogromny dyskomfort i tak naprawdę Susan Forward też to wszystko nazywa dyskomfortem. Czyli jeżeli już chcesz odmówić, no to jeżeli masz z tym problem, no to wiadomo, że ten dyskomfort będzie i to nie jest tak, że jesteśmy jacyś wyjątkowi, że inni nie mają z tym problemu. Bardzo dużo osób czuje dyskomfort. Jeżeli jesteśmy osobami ze słabymi granicami, to ten dyskomfort po prostu będziemy odczuwać. On po prostu będzie. Na to się trzeba przygotować. Susan Forward doradza, abyśmy takowy dyskomfort sobie zwizualizowali, czyli porobili takie ćwiczenie, żebyśmy nawet weszli z tym dyskomfortem w dyskusję. Czyli nawet podaję taki przykład, bodajże jedna z jej klientek wyobraziła sobie, że jej dyskomfort to jest taka niewygodna para butów. Postawiła tę niewygodną parę butów przed sobą na krześle i zaczęła z nimi rozmawiać, że no ja wiem, że tutaj jesteś, ale jest mi niedobrze z tym, że tu jesteś i ja chcę się ciebie pozbyć. Na co musiała też odgrywać rolę dyskomfortu i no i tak jakby ktoś, kto mógłby być dyskomfortem, czyli te buty, odpowiadały, że no ale co sobie myślisz, całe życie tobie towarzyszyłem i mam sobie teraz pójść, przecież mi tu jest idealnie, stworzyłaś mi idealne warunki do tego. To rzeczywiście może pomóc. I to, co jest bardzo ważne, to to, kiedy już czujemy ten dyskomfort, żebyśmy sobie uświadomili bardzo ważną rzecz. To jest normalne. To jest jak 2 plus 2. Jeżeli nie zgadzamy się na coś, do tej pory mieliśmy problem z odmawianiem, to będziemy się czuć źle. To jest normalne. Jak 2 plus 2 równa się 4, tak my ten dyskomfort będziemy czuć. I co ważne, ten dyskomfort na pewno będzie trwał krócej niż tak zwany komfort odmówienia, komfort zgodzenia się. Ponieważ ja jak odmawiałam komuś, to już po prostu po sekundzie żałowałam tego. Chciałam cofnąć te słowa, najchętniej bym się zgodziła, żeby już po prostu dać spokój, nie czuć tego. Ale kiedy się rzeczywiście zgadzałam na coś, na co nie chciałam, to była ulga. Tak, czyli ktoś mnie o coś prosi, ja tego nie chcę zrobić, zgadzam się i wszystko fajnie. Ale fajnie krótko. Tak? Przez chwilę jest miło, ta osoba jest zadowolona, chce iść z nami do kina, my nie mamy ochoty po pierwsze iść do kina, bo jesteśmy zmęczeni. Nie mamy ochoty iść do kina, bo ten film może nam się po prostu nie podobać, bo to nie jest kino, które lubimy. No ale zgadzamy się, no bo to nasza dobra koleżanka i w ogóle, no to dlaczego mamy się nie zgodzić? Przecież nie mamy nic innego do roboty. I rzeczywiście jest chwilę fajnie, koleżanka jest zadowolona, ale u mnie było tak zawsze, że po prostu później myślałam, no, że ja nie chcę, no, że ja nie chcę, po prostu nie chcę. Byłam zła nie tylko na siebie, ale na tą koleżankę, tak naprawdę Bogu ducha winną. To też bardzo źle wpływa na relacje, bo jeżeli robimy coś wbrew sobie, no to jest bardzo niska wibracja, tak? My wiemy, że nie chcemy, czujemy niechęć zaraz do tej osoby, do tej sytuacji. No okej, no ale czujemy ten dyskomfort, chcemy odmówić, no ale uwierzcie mi, dyskomfort nie trwa wiecznie. To jest po prostu ćwiczenie. Im częściej odmawiamy, im częściej stajemy za sobą, tym ten dyskomfort z czasem jest coraz krótszy, coraz słabszy, a zadowolenie z siebie jest większe. I tak naprawdę, jeżeli Susan Forward podpowiada, żeby w tym momencie, kiedy my odmawiamy i czujemy to po prostu napięcie w ciele i czekamy, co ta osoba powie, ta, która nas o coś prosi, to żeby powtarzać sobie w myślach, że mogę to znieść, mogę to znieść, bo tak naprawdę wiadomo, że to tylko od nas zależy, jak do tego podejdziemy. I to jest taki schemat, no nic może odkrywczego, ale dla mnie najważniejsze w tym wszystkim było to dwie rzeczy, że kupić sobie czas to tak jakby nas przygotowuje, tak, na to, że po prostu odmówimy. A druga rzecz to to, że ja nie jestem jakaś wyjątkowa, że to, co czuję, kiedy chcę komuś odmówić, nie jest spowodowane tym, że coś ze mną jest nie tak, tylko to jest po prostu proces. Jeżeli jestem mało asertywna, to tak to działa. Muszę się tej asertywności po prostu nauczyć. I teraz taka bardzo ważna uwaga, bo też dużo zależy od osoby, z którą mamy do czynienia i której chcemy odmówić. To, że komuś odmawiamy i po prostu ta osoba wykaże jakieś niezadowolenie chwilowe, jest zupełnie normalne. Na pewno my, kiedy ktoś nam odmawia, też no nie jest to fajne, no ale to jest tak naprawdę chwilowe i nie wrzucamy, jakbyś nie obrażamy się i tak dalej. Natomiast jeżeli odmawiamy komuś i ta osoba zaczyna wzbudzać nas poczucie winy, Zaczyna naciskać, zaczyna stosować jakiś szantaż emocjonalny w stylu, no wiesz co, to ja dla ciebie to, myślałam, że się przyjaźnimy, no dziwi mnie to, wiesz, no, zmieniłaś się, będziesz tego żałować. To jest bardzo ważny sygnał, żeby takiej relacji się przyjrzeć, ponieważ w zdrowej relacji, w której jest przestrzeń dla każdej ze stron, nie ma tekstów w stylu po prostu takich poniżej pasa, ponieważ takie teksty są poniżej pasa. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli my odmawiamy i osoba czuje jakiś duży dyskomfort z tym, że my jej odmówiliśmy, to też jest sygnał dla tej osoby, tak? Bo de facto każdy z nas ma prawo prosić, ma prawo pytać, druga osoba ma prawo na to reagować. Może się zgodzić, może się nie zgodzić. I jeżeli ta osoba ma duży z tym problem, to też jest to sygnał dla niej, że tu coś jest o niej. To nie chodzi o nas, że my jej odmawiamy. To ona ma coś jeszcze pewnie z przeszłości, z dzieciństwa nie do końca poukładane. Ponieważ zdrowy człowiek, dorosły człowiek, zintegrowany, po prostu może wiedzieć, że czasami ludzie odmawiają, tak? Jesteśmy wszyscy wolnymi istotami. Druga sprawa jeszcze, o której chciałabym Wam na koniec powiedzieć, to to, że we wszystkich takich filmach o asertywności, takich bardzo standardowych, instruktażowych wręcz, było nam mówione, że na przykład no wiesz, nie mogę pójść, nie mogę zaopiekować się dziećmi twoimi, ponieważ jestem umówiona z koleżanką i tak dalej, i tak dalej. Nie mogę pójść z tobą do kina, ponieważ muszę sprzątać mieszkanie, nie mogę pójść z tobą do sklepu, ponieważ mam wizytę u lekarza. I w tych wszystkich przykładach zawsze było bo coś, bo mam coś innego do zrobienia. No wiadomo, priorytetem to są dzieci, potem nasze zdrowie, jakieś sprawy urzędowe, ale w żadnym z tych filmików nie było powiedziane wprost, znaczy tych oczywiście, które ja oglądałam, takich instruktażowych i to, co mi zapadło w pamięć, nie było powiedziane wprost, że my po prostu możemy nie chcieć. Nie musimy mieć innego zajęcia, żeby się nie zgodzić. Po prostu możemy nie mieć na coś ochoty. Czyli nie pójdę z tobą w piątek wieczorem do kina, bo po prostu wolę poleżeć w łóżku, bo chcę popatrzeć w sufit, bo chcę spędzić czas sama ze sobą. I nie dlatego, że coś muszę zrobić. I to jest bardzo ważne. I żeby po prostu dać sobie prawo do takiego nic nie robienia, do tego, że my po prostu nie musimy mieć ochoty. I to nie jest nic złego, ponieważ można to przedstawić w sposób uprzejmy, ciepły, I mamy do tego prawo. Jeżeli nasz przyjaciel na przykład, tak, ma problem z tym, że my chcemy po prostu odpocząć, no cóż, jeżeli próbuje nam, nie wiem, wrzucić jakieś poczucie winy, no to wiecie co? To jest cudowny znak, ponieważ ja nie chcę w swoim życiu osób, które nie dają mi przestrzeni na to, żebym ja po prostu mogła porobić to, co chcę. I oczywiście nie mówię o tym, żeby za każdym razem, kiedy ktoś z nami się chce spotkać, mówić nie, bo ja chcę być sama, bo ja chcę sama pójść do sklepu, bo ja chcę poleżeć, bo ja chcę się wyspać. To nie o to chodzi, ale wiadomo, że są takie momenty, kiedy my po prostu nie chcemy i warto dać sobie do tego prawo. I to, jak reaguje, bo to jest w ogóle świetny sprawdzian. Jeżeli komuś odmawiamy, to tak naprawdę poznajemy jakość tej relacji. Bo kiedy mówimy zawsze tak, no to jest fajnie, ale kiedy stawiamy granice, to możemy naprawdę poznać drugą osobę, czy ona szanuje nas, czy szanuje tą przestrzeń, której potrzebujemy. I oczywiście to też dla nas informacja, tak, żeby też szanować przestrzeń innej osoby, bo to wszystko działa w dwie strony. Powiem Wam, że od kiedy ja zaczęłam odmawiać, to też łatwiej mi zrozumieć to, że też druga osoba może mi odmówić, może nie mieć ochoty i to nie jest to, że ja jestem jakaś dziwna, bo on nie chce się ze mną spotkać, ona nie chce się ze mną spotkać. Ma do tego prawo. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten filmik coś Wam pomoże. To są jakby moje przemyślenia, zaczerpnięte, jakby zainspirowane tym, co pisze Susan Forward. W kolejnym filmiku postaram się nagrać trochę więcej na temat w ogóle książki Szantaż emocjonalny, która jest bardzo dobrą pozycją i to jest must have w każdym rozwoju osobistym. Także dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia.